Siema, ulala. Hejcia naklejcia, widzowie. Godzina 11:35, widzimy się przy komputerkach. Hejka.
Widzów.
Kłaniamy się nisko. Dzisiaj zabawa na Summoner's Rifcie. Oj, będzie się działo. Będzie się działo. Dzisiaj Ligusia, może potem GTA. Może potem GTA pogramy. Ale widzowie, jest dobrze. Jest bardzo dobrze. Cały czas trening, trening. Ta, wspinam się w tej drodze. Ja też się wspinam, ale wczoraj znalazłem swojego nowego maina. Nowy main po jednej gierce. Tak, Dianą. Dianą wczoraj zagrałem dżunglę pierwszy raz w życiu i od razu. I ja wczoraj sobie Xayoo oglądałem w tle. Też sobie grałem właśnie cały dzionek w Liguśkę i sobie leciał Xayoo w tle i sobie grałem z nim. Więc widzicie, nawet najlepsi też przegrywają. Pozdro Marcinek. Jaroszek, proszę, kurwa liga, nie podoba mu się cyk, banik frajera jebanego. Essa na początek dnia, proszę bardzo. O nie Ligusia, mam kolejnego widzowie. Nikodem Malinowski nie lubi Ligi Legend. Proszę kurwa. Permanentnie zbanowany na transmisji dożywotnio, potwierdź. Cyk. Dobry dzionek, dwa szybkie poszły z rańca i możemy się bawić. O kurwa. 51 punktów platyna 4 widzowie, więc już dzisiaj, kto wie, czy nie będzie platyny 3. Na EUW mam już diament wbity, teraz na tutaj próbuję. Tu jest trudniej, bo tu masz trudniejszych teammateów, wiesz? Kiedy webcam? Nie będzie webcamu chyba nigdy już, widzowie. Może na loży się na kamerce pokażę. Może w kanale sportowym, ale kamerki tu nigdy nie będzie. Decyzja dotycząca loży, dalej się zastanawiam. Nie wiem, zobaczymy. Jak powiedziałem, będzie info, to będzie info. Nie będzie info, to znaczy, że mnie nie będzie. I zrobimy sobie lożę w domu. Więc tak czy siak loża będzie, taka czy siaka będzie. Dobra, zapraszaj mnie, wariacie.
Beret z Linusem.
Dobra, Piotruś, bierzemy się za tych obszczymurków na Summoner's Rifcie.
Bierzemy się za nich, siemanko. A kawuśkę masz zrobioną? Bo tutaj Franek przychodzi.
Ja kawuśkę, stary, już wypiłem, mordziu. Przepraszam, no przed chwilą, ja piłem, jak odpalałem streamka, wiesz?
Mikołaj.
Aha, okej.
Oglądane w pracy.
Ja sobie zrobię właśnie. Ale to odpaliłem mecz.
Jakbyś mógł, to powiedz, żeby Tomasz się przestał opierdalać, bo nie skończymy.
Nie, to zrób se kawuśkę, nie spiesz się, ja się nie spieszę, ja dzisiaj cały dzień, dzisiaj mucę.
5 złotych.
A, bo ty grasz dżunglę?
No, tak myślę, bo kurde, na tym topie.
No bo też chciałem grać dżunglę, no dobra, dobra.
Mały mam chłopak. A, chciałeś grać dżunglę?
Nie, no ale dobra, jak ty chcesz pierwszy grać dżunglę, to ty graj pierwszy dżunglę, chociaż ja też chciałem grać dżunglę, ale to spoko.
Dobra, to najwyżej się zamienimy później czy coś. Zobaczymy, jak będzie szło.
Pewnie, że tak. Pewnie, że tak.
Bo to ja ze dwu na minutkę.
Na spokojnie. Ja kawusie widzowie wypiłem.
Siema papcio, jak tam ci dzionek mija?
O to ci Paweł, no staram się tak często odpalać.
Karlosiku, dziękuję za piąteczkę. Jeszcze nie wiem, jak mi ten dzionek mija, bo dopiero się rozpoczyna, wiesz? I wszystko się okaże po tej gierce, no. Póki rozpocząłem streamka, są widzowie uśmiechnięci, wszyscy zadowoleni, z Piotrkiem sobie siedzimy. No jest przyjemnie, jest przyjemnie, nie będę oszukiwał. Ale jest Liga Legend, stary, nie ma też sobie co robić złudnych złudzeń, no. No powiem ci tak, jak ja bym spadł do złota, a jest na to szansa, cały czas, no to ja bym chyba naprawdę się tutaj troszkę Posmutniał, posmutniał.
O no. <laughs>
Ale mega złapałem zajawkę na ligę. Kurwa, dawno nie złapałem takiej zajawy. Babciu, grałem w tak, no tak, Tahimo Kench. Właśnie, pozdrawiam cię serdecznie, Tahimo Kench, serduszko dla wariata. Wiesz, że ja cię poznałem właśnie po tym niku? Logujesz mi się do gierki? Z kim ja to grałem? Z Filipkiem Bykiem grałem, tak, byłem z Filipkiem Bykiem wczoraj. No i wchodzisz ty do gierki, patrzy Tahimo Kench i sobie myślę, no kurwa nie, przecież ja pamiętam, że coś kojarzę i piszę do ciebie siema. A ty mnie nie poznałeś, dopiero po chwili ty mnie poznałeś, że grasz z Paryżem. No i wygraliśmy, wygraliśmy.
Taki Mokęcz?
Tak, Tahimo Kench, widzu.
On zawsze mnie na czacie doradza mi, jak grać kęczem.
No i wczoraj go trafiłem na meczyku akurat.
No to pozdrawiamy.
I ja poznałem swojego widza, to ja wyciągłem do widza rękę. To ja do niego podszedłem po zdjęcie, a nie on do mnie. Coś niesamowitego. Ja włączam sobie czat z ekranu. Tu sobie Galio.
Będę grał White we wrześniu.
Ale na środek nie wezmę Diany. Ona mi się na dżungli podoba. Chociaż zobaczymy. Tak naprawdę to nie umiem, nie farmiłem nią jeszcze, tak więc nie chcę robić głupot, widzowie.
To z tego może Jona.
Irelia. Jona? Nie, no, zbanuję sobie Irelię, nie? Ale on nawet na stream był, kiedy mówię, że połączenie Teemo i Tahim Kencha. Tak, no to na streamie mówiłem. Ale wczoraj bez streama sobie grałem i na niego trafiłem. Siemka Tatien, witam serdecznie. Siemanko. Kiedy na Five City wbijasz?
Kiedy imprezka, Tatien?
Właśnie, kiedy nowa imprezka, Tatien? No nie za huśtawy były robione.
<laughs>
<laughs> Dobrze. Filip, jak wspominasz wakacje? Tak jak każdy normalny dzień. Komputer, majtki, lekko przyduszony pokój. <laughs> Klasyka, dla mnie się nic nie zmienia.
Ma grubo?
Październik, czerwiec, grudzień, styczeń. Same fucking shit. Ja jestem dedicated. Ja się poświęciłem grom, nie? Wiesz, o co chodzi?
Całe wakacje tak samo.
Nie ma czegoś takiego jak wakacje, zima, urodziny, kurwa, ślub kolegi.
Liga ciśnięta.
Gra jest gra. Mecz jest mecz. Trzeba grać.
Byłeś na ślubie przecież parę dni.
W jakim ślubie?
Hej papciu Platini.
No byłeś chyba na jakimś, czy to
Mam pytanie.
Nie, w tym roku nie
jakiś
Jestem z
byłem na żadnym ślubie.
kawalerski, czy coś?
związku od 4 lat i w robocie
A no kawalerskim to
No
spodobała mi się
byłem, no ale to takie,
właśnie.
dziewczyna.
wiesz, 4 dni, no to...
Można powiedzieć, że się zauroczyłem jak w podstawówce.
No ale nie grałeś wtedy. Mogłeś wziąć stary laptopa i tam odpalić sobie jakąś ligę.
A kocham swoją dziewczynę, z którą obecnie jestem.
<laughs> Myślałem o tym.
Co robić i czy to norma?
No właśnie, ale skończyłeś tylko na tej myśli, nie?
Pozdrawiam. 5 złotych.
Hej, ojcze, mam pytanie, jestem z dziewiątką 4 lat i w robocie spodobała mi się dziewczyna. Można powiedzieć, że się zauroczyłem, jak w podstawówce. No to tam w pracy se pukaj, tamtą kochaj, kurwa, baw się czymś, opierdol to wszystko, po prostu.
Carlos.
<laughs>
Będzie stream 1 października z FIFA
Mam last picka.
Dobra, co
Trzeba będzie
22.
mam wziąć? Co mam
skontrować coś.
5 złotych.
wziąć na początek?
Może Galio?
No Galio chyba wezmę na początek, jak mamy tego...
Bo patrz, mają zbanowanego Zeda, więc Z jest dobry na ciebie i one też.
Znaczy... Tak, ale... Znaczy ja to dobrze kontruję. Chodzi o to, że mamy Jono na górze, Ziggsa na dole.
A.
Znaczy, ja nic nie mówię, Ziggs ostatnio był...
Ziggs na ADC jest spoko.
Zag jest spoko, no. Mega dobra postać, mamy dużo crowd control. Ja mam Aniwię na midzie, dlatego...
Dobra, to tak. Smite'a zmień. Masz smite'a, stary.
A, oczywiście, jasne, jasne, oczywiście. Runy ustawione. Weźmiemy sobie chyba kogucika na pierwszy meczyk, nie?
Nie wiem nawet, czy się da wbić.
Tak.
Ja już trochę mam Mieszane uczucie co do tego diamentu.
Do tego meczu, nie? Ja tak samo.
Nie, do tego meczu mam dobre akurat odczucia. Wydaje mi się, że go wygramy. Zak jest gówniany teraz. Co ty gadasz? Dobrze się gra Zakiem. Zobaczysz zresztą.
Nie, Zac jest spoczko, Zac jest spoczko, a tak Ziggs niby spoko, no 67% wygranych. Zobaczymy, zobaczymy Ziggsa. Smite'a mam, zmieniłem, dzięki Michael.
Chyba będę za minutkę. Sprawdźmy ich statystyki. Dobry Zac u nas. Dobry Galio. Niezły ten bot.
Dzięki. W końcu mnie zaczynają szanować o Summoner's Rift.
Chujowy Jon.
A najlepsze jest to, widzowie, wiecie dlaczego się cieszę przed tym meczem? Bo nawet jak go przegram, to się nic nie stanie, nie spadnę. Mogę przegrać w sumie chyba 3 mecze in a row w rządzie, więc wiecie.
Lodowa Huta. Przepraszam, że was zablokowałem samochodem pod lodową hutą, ale chciałem sobie tylko zamówić lody.
Przez rząd.
Fajnie było was zobaczyć, nie zagadałem, bo byłeś z Agą i nie chciałem wam przeszkadzać, ale od razu, jak podeszliście do auta, to cofnąłem i było git.
Ja mam taki pojebany sen stary dzisiaj. Śniło mi się stary dzisiaj, że się z Tuskiem spotkałem.
10 złotych.
Bardzo miło, dziękuję ci wariaci, dziękuję ci wariaci. Pamiętam, pamiętam Lodowa Huta, pozdro byczku, pozdro byczku. Trzeba jeszcze podbić, byśmy lodzika jakiegoś oszamali. A mi dziewczyna mówiła tak, weź podejdź do tych państwa, bo nas zastawili, podejdź.
To niech łapczą.
A ja sobie się kurwa wstydzę się podchodzić, bo co, ej siema, zostawiliście nas? I mam nadzieję, że nas zobaczą pierwsi. I nas zobaczyli. Pozdro wariaciku, pozdro, smacznych lodzików, do zobaczenia. Na wielkim lodziku jeszcze nie raz. Pod Lodową Hutą. Dokładnie, e-lodzik, e/lodzik, dobra. Lecimy z tym.
Zostawił ci samochód i teraz do Nate'a wysłał?
Tak.
O, elegancko, przeprosił.
Boże, ale wiesz, to zostawił tak, że wiesz, to ja po prostu wyjeżdżaliśmy, od razu podszedł i chłop odjechał, więc tak naprawdę ja nie odczułem się zastawiony.
Aha, okej. Okej.
I podszedł tak, panie Parysie, przepraszam, już pana odstawiam, przepraszam. Tak podszedł gościu. <laughs> Nie no, w porządku wariat. Pozdro.
Bandit, bo ta gra to jest loteria, tak naprawdę, dlatego macie 50% diamenta.
Ta gierka, no to jest rzut monetą, to jest rzut monetą, nie? To jest jak rzut monetą, czy się urodzisz w bogatej rodzinie, czy biednej, jak będzie twoje życie wyglądać. Loteria to jest całe życie. Liga Legend to jest symulacja życia. Lecimy. Możesz zacząć od ganka na dżungli, wiesz, wjadą ci na dżunglę, wezmą ci blue, wezmą ci reda, ale końcówka może być całkowicie inna. Dobra. Anivia jest taka, że trzeba ją puszować, bo ona ma w early, nie może, ciężko jej się farmi. Czytałem wczoraj o tym. Poważnie czytałem o tym wczoraj, seryjnie.
O każdej postaci coś przeczytałeś?
Bartecki 98.
Nie, po prostu czytałem jak
Dziś króciutko,
Aha.
o managemencie tej
miłego dzionka Papciu i pozdrawiam Zuzkę.
Mhm.
5 złotych.
farmy.
A, spoczko.
Wave, no. I właśnie czytałem, była taka ciekawostka, na przykład Anivia powinna być puszowana, bo w early ma ciężką, w sensie wczesnych, ale
Tak?
Anastazja Tomek lat 30.
no nieważne, kurwa, no.
Czy potowarzyszysz mi aż do 22 w ten cypiatkowy wieczór, bo do pracy na dwa zmiany papciu
Nie, Bandit, wierzę, że na topa ci wyjdzie.
Tak.
idę i się nie chce fest.
Uda się, wiesz, tylko trzeba się postarać.
5 złotych.
Zaraz ganka się zrobi na topa czy coś.
Tak, potowarzyszę ci, potowarzyszę ci. Potowarzyszę ci, a tak się składa akurat, że z HP się wyprułem. Możliwe, że tu będzie gang shit.
Wybrałem W, będę zagrał pod topa. Ta, lepiej nie puszuj na tej idzie, to ci zgankuję.
Nie no, chciałem przypuszować, ale ona nie daje się.
I ona widzę, już tam cofnął. Tepkę ma. Zrobię reda i mu wjadę na ganka.
Wow, ale fartaczka się wzięła, widzowie, bo tam... No wjechać w taką Anivię to jest prosta sprawa, wiecie, wskoczyć. Tylko ja jeszcze nie mam wskoku.
Idę na topa. No mamy szansę moim zdaniem zabić.
Dobra. Dobra, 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 git.
Czwarty level. Chcę odpuścić na razie, dobra.
No wiesz, tu jest szansa na to jajko jej zbić, wiesz, bo poleci teraz w moją stronę fala.
Czy ja muszę czwarty level wbić, żeby mieć ten dłuższy skok, bo teraz mam krótki, wiesz?
A. No dobrze, dobrze, dobrze.
Golema robię. Uważaj na ganka. Później będę cały czas skakał na nich, nie? Wiesz, jak to jest z Zakiem.
Stary, prosta sprawa. <clears throat> Co tylko mają w dżungli? Eko. Kurka wodna, więc chyba będę niedługo musiał wracać, widzowie. Tak, żeby sobie nie spierdolić tego dnia w pracy, <laughs> że tak powiem, to chyba za chwilę wrócę.
Uważaj.
No. Dobra, mam Eko.
No.
Straciłem taczkę, ale przynajmniej expa z nią wszedłem.
Nice. Czekaj. Może zniszczy tego dużego i podejdzie.
Wiesz, ona mnie zabije, ona mnie zabije, no. Znaczy no. Nie.
No nie wiem. No może nie, może nie. O, pierdol to.
Pierdol to, pierdol to, stary, pierdol to, stary.
Dobra, uciekaj, uciekaj, obiliśmy ich trochę.
<laughs> Ale dobrze, dobrze, dobrze. Tylko że wiesz, ona ma to jajko pierdolone, nie? Ja je mogę zbić.
To jest tutaj walka o żuka, pomocy.
No i chuj z tą walką, stary, bo ja ci nie pomogę. Oho, walnęła tym.
Mam go. Wywalimy chyba go, na łeb.
Ty no?
Dawaj, goń go, goń go. Mam go. Zabij, zabij, zajebać.
Podpalę go! <laughs>
Dobra, dobra, okej. Zmarnował smajta.
Widzowie!
To spoko, spoko.
Tak, tak, zmarnował... Nie wiem, czy Anivia flesza nie zmarnowała teraz, widzowie. Nie widzieliście tego może?
Spoko, spoko, wyszło spoko, bo teraz smoka mogę wziąć.
Tak, tak, chyba...
<laughs>
Zmarnowała flesza, jak się nie mylę. No bo coś mi się tam mrugnęło. Nie wiem, dobrze widzę? Dobrze.
Chodź tu, karma. Bo zaraz będzie lipa.
Teraz mam nową taktykę, jak składać sobie postać. Pierdolę ten damage. Nie dam się złapać na damage znowu. Buciki.
Auć.
Nie, widzowie, tak serio to ja zmarnowałem flesza.
Ale ryzykowny smok.
Kurwa! Bo chciałem flesznąć przez ten pierdolony murek i go zajebać.
Ja się kręcę.
Uciekł Eko?
No nie wiem, stary, gdzie jest Eko, jest ryzykowny smok tutaj grany.
Nie ma go, nie ma go, stary.
Jest.
Spokojnie.
Dobra, cofamy. Siema, Piecia.
Mam ultimate'a jak coś.
Eko jest tu.
Eko jest tutaj, dobrze, dobrze.
Biegnie chyba na mida.
Okej, to co może biec? Może ojebać kaszalota, kurwa. Bo to jest, no, nieuchwytny pierdolony kuczak.
Nice. Dobrze, obijajcie go tam, żeby stracił jak najwięcej. Nice. Podpaliłeś go?
Tak.
Zajebiście. W sumie co chwilę masz to podpalenie. Nice. Ajajaj. Chyba muszę na topa tam wjechać. Pomóc.
Ona jest chyba spuszowana. Powiem, że ona jest taka, że ona może tu mnie trafić, widzowie.
Tak. Uważaj, bo jeszcze ma jajko, nie?
I po wszystkim może być z chłopakiem dobry Filipem. Dlatego spierdalam, mam wyjebane na nią. Elo. Bo ja kupię sobie teraz takie buty, że ona może mi naprawdę, wiecie... No nic mi nie może zrobić, tak powiem. Tu jeszcze ją zmusimy do włączenia teleportacji. O właśnie w ten sposób. Są minuty, sekundy, które robią dla nas znaczenie.
To jest. No, powiem ci, że dobrze się zaczyna meczyk. Na razie 3-0.
No jest dobrze, ale wiesz, wiesz jak to jest, no nie ma co się, wiesz. Darowanemu koniowi nie patrz między zęby, że tak powiem.
Mhm. Idę zaraz na mida.
Nakładka ze statami to jest. Ej, wiesz co możesz zrobić? Ja mam ulta. I wiesz, tylko skoczysz za nią.
Zrobić mi kupować? MW?
Ogólnie musisz skakać za nimi, żeby oni uciekali i w tym momencie bang, kurwa.
No tak, ale jak ją podbiję, to wiesz, wtedy masz czas też, żeby ją zlutować.
No wiem, spokojnie. Ogólnie nie ma ciśnienia. Ona leci z pushem i idzie gdzieś.
Ciekawe, czy tu jest.
Nie ma, nie ma, nie ma.
Wracam na farmę, idę znowu na topa.
Ja teraz pinguję zawsze po dwa razy, nie?
Tak, lepiej parę razy.
Zawsze wolę być tym spamerem niż...
Nice. Dobra, jest gang kolejny na topa.
Nie ma Aniwi.
Może żuka zrobię?
Możesz, możesz. Ogólnie Anivia chyba taka będzie do zrobienia, jak jej wypierdolę z bomby. Au, dostałem. Nie, nie dostałem. Dobra, będziemy chcieli teraz uderzyć kilka razy. Ona też bije, też bije.
Nice.
Nice, nice.
Kurde, Anivia tak podchodzi, mam nadzieję, że nie przyjdzie.
O! Pofleszowali mi! Okej, okej. Chyba dwa flesze poszły, widzowie, co? Ej, możesz skoczyć za nią? Nie możesz. Dobra, dobra, git, git.
Żuka robię.
No git, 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 rób se swoje. Nie ma Aniwi jak coś. Idzie na bota.
Dobra, GG, jak to nie wygra to same tej gierki, to jest turbo debilem.
Kurwa mać!
Ale wiesz, jak to jest w platynie. Idę na mida.
No kurwa, leć ty mu, Galio! Ej, ten Galio i lecę, i lecę, i lecę, i lecę. Kurwa, widzowie, jak spamowałem tą Erkę jak pojebany. Chyba klawiatura to wymiany z Rokata zaraz będzie, bo rozpierdolona.
Czemu śmieszek? Aha, hejtować po prostu. No jak wygrywamy, to niech nie hejtuje.
Lej ją, lej! No co ty robisz? Czemu tak grasz?
Uważajcie, Anivia do was schodzi.
No bij radara, kurwa! No trochę szmalu.
Pozdrawiamy cię. Wokół topa, ale trzeba smoka zrobić, wiesz?
<clears throat> Oho, eko, eko, eko.
Dobra, dobra. Na razie go lejmy.
Na twoje blue chcę iść. Na twoje blue idzie.
Ja go tutaj...
A gdzie tu jestem? Asekurację robię.
O. No poczekaj, tam sam walczył. Z nimi Ziggs. Smoka robi?
Tylko ja bez many jestem. Ja bez many, bez many.
Nie, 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 bo idą do nas.
Aha, aha. I teraz tak, ja kupuję inaczej teraz.
Musimy poczekać na ADC.
Kupuję sobie to, to i to. Tak, mam nową kolejność budowania. Teraz tak, żeby się nie wypierdalać, widzowie. Nie wiem, czy zauważyliście, ale <laughs> nie wyjebałem się ani raz do 12 minut.
No można tego bota? Nie mają wizji na smoku. Nie wiem, czy się nie cofnęli w ogóle z bota. Może zrobimy tego smoka?
Na pewno, no cofnęli się, no cofnęli się. Ojej. No ale tutaj takie rzeczy się zdarzają. W takim biznesie, jakim jest farmienie. Na środkowej alejce.
Masz ulta jak coś?
Mam, nie mam, 20 sekund, ale biegnę, biegnę. Zachodzę od północnej strony. Mamy też Riven.
A jest tu Eko gdzieś. Dasz radę tu jakoś przeskoczyć do mnie?
Tak.
Nice.
<laughs>
Eko jest chujowy stary.
Idziemy, idziemy, idziemy.
Ja mam skoku jeszcze.
Mam ulti, mam ulti, ulti, ulti.
Dawaj, dawaj ją.
Ja się wyjebię chyba, stary.
Nice. I one tam zszedł, stary. Zajebaliśmy ich. Mam jeszcze Heralda.
No, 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 no. Bot, bot, bot. Masz żuka? Masz żuka, stary, no masz żuka.
Mam. Tak, dobrze.
Jest, widzowie, no nie chcę tego mówić, bo zazwyczaj jak tak się mówi, no to się przegrywa, ale no chyba wygraliśmy pierwszy meczyk, najważniejszy, najważniejszy meczyk, najważniejszy.
Rozjebaliśmy ich. Jeszcze nie wiadomo, stary, serio ci mówię. Tutaj może ktoś wyjść zaraz.
W sumie masz rację, w sumie masz rację, no.
Ta liga jest nieprzewidywalna. A taka jest taka piękna.
O tak.
Dobra, ja cofam.
Ta gra jest piękna, bo po co czytać książkę, której znamy zakończenie, a tutaj, tu są, różne zakończenia są w lidze, naprawdę. Ale okej, bezpiecznie, bezpieczna gra właśnie.
Chyba trochę za późno, MW, co?
Piotrek też uczy mnie tutaj. Młodszy, a może starszego czegoś nauczyć. Pokory, spokoju na pewno. Szacunku do gry, do gracza. I teraz tak, ja lecę do końca w tą zonie, 50 golda, a poczekam, kurwa, stać nas, poczekam, kurwa, na rynku. Sowiarz jebany przygotowuje, proszę. Binokla ma jednego na oku zajebanego.
Ziomus.
Nie lubisz ligi, to spierdalaj.
Tak, nie lubisz ligi, to spierdalaj. Po prostu, tak ci powiem.
<laughs> Tak koleżeńsko oczywiście.
Oczywiście koleżeńsko, pewnie, że tak, no. Pewnie nie kumam tego, że wiesz, wchodzicie na czat i mówicie, że liga jest chujowa.
Okej.
Po co o tym pisać w ogóle? Wow, wow! Pięknie. No chodź.
Uważaj.
Przeżyję, przeżyję.
Ała, ała. Mocy! Nie mogę umrzeć.
Zostawcie Piotrka!
Czekajmy! Brachu!
Spierdalam! A chuj, skoczę jeszcze z ulta!
A, ale ci trafiło, ty!
Dobra, trudno, pierwsza wyjebka.
W powietrzu. A czemu ona nie zejdzie? Antyheal chyba na nich trzeba?
Czy gram czasem w TFT? Nie gram, nie gram.
Na tą Rinę może?
Pogrywałem sobie, ale nie gram w TFT. Teraz trzeba się skupić, bo wiesz, bo to jest taki meczyk do przejebania, jak Piotrek powiedział. Wiadomo, i on robi robotę, 6-0 ma, a Riven 0-5. Ale to jest wszystko do przepierdolenia.
Patrz, co robi on. Bawi się, pastwi się nad zwierzyną.
Dobrze, niech się pastwi, niech się pastwi. Elegancko, to mi się podoba.
Co on robi?
Pierwsze zwycięstwo dzisiaj.
Ona ucieknie.
Muszę zainspirować
Ej, co za łeb. Odpuścił tej Jinx.
To może wie, że wygra?
No ta, ale stała obok niego z 0 HP.
Smok, smok, chodź. Upewnijmy się, że nikt nam nie przeszkodzi w zwycięstwie.
Kurde, zapomniałem soczewki kupić.
Wow! Oj, zaczyna się.
Później się biliście.
Ostra najba! Bota trzeba spuszować. Zawsze się pracuje, że co 2 dni musi odpalać? Nie, różnie odpalam streamki, wiesz? No bo ja po prostu nie zapowiadam streamków. Bo to wiesz, często coś wypadnie, czasem nie ma się psychy, nie ma się faski do streamowania, żeby pogadać. Dlatego ja sobie tak ustawiłem spontan streamowanko. Aj, uciekł mi ultimatem.
Chyba nie spuszczuje ten Ziggs. Ała, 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 mają mnie.
Mam ulta.
Nie, spierdolamy.
Ja muszę zonie, stary.
Idzie. Zobaczcie, ty, co tam oni? Walają.
Wiesz co, aż chciałem flashować tam, nie? Ty no bez sensu, nie? Po co się tam bijemy?
No.
Przepuszyjmy sobie, na spokojnie.
Od smoka trzeba zagrać, czwartego.
Tak, czwarty smoczek jest git.
Może na barona pójść?
Zaczekajcie na mnie!
O kurwa.
Zaraz wracam.
Kurde, bo chciałem wracać, widzowie.
Nie wiem, dlaczego siły życiowe mnie
Dobra, niech ucieka, niech ucieka w zimną dal.
Ja tam bejtuję cię. To długo się siedzi, żeby, wiesz, tam nikogo nie było.
Tak, tak, tak. O, pozdrawiam rybnik.
Bajon, Tepa. Może jesteś sam z nim?
Ksulaniec 2. Bądźmy poważni, każdy, kto jest na streamku co najmniej
Wracaj.
Kurna.
trzeci raz, wie, że Rudy jest jak biegunka i przychodzi w najmniej oczekiwanym momencie.
O, Igzulaniec.
50 złotych.
Igzulaniec. Ej, co jest?
Jest tu, jest tu.
Nice.
O, poszedł, ja idę się uleczyć. Dzięki za 50 zł, ale to jest chyba najlepsze określenie tego, jaka jest systematyka streamów.
Jaki słaniec.
Jak biegunka. Nie wiadomo, kiedy cię przyciśnie. Wielkie +1 Xulaniec.
To jest jak kartkówka na matematyce.
Naprawdę. Tak, jak kartkówka na matematyce, no. O, Xulaniec. Dobrze, dzięki, że stanąłeś w obronie starego, rudziejącego, łysiejącego chłopca. O, nawet nie chłopca już. Można powiedzieć dzioda.
<laughs> Nie no, stary.
Dzięki, dzięki, że wyjaśniłeś.
Nie jesteś taki stary.
<laughs> Dobra, i on puszuje, i on ma 8-1, gites.
Muszę tą Riven iść.
O!
Zabić. Albo olać ją. Nie mi da coś tu porobić. Z ekipą.
I po co ja go ultowałem?
Chodzę, chodzę. Kurwa, zablokował tą ścianą.
No nie mogę nikogo walnąć, bo zablokował ją.
Dobrze, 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 nice. Puszować świeże. Tu miniony. Chyba że baron? Może baron.
No, można barona.
Dawajcie na barona. Ja tam lecę barona, no. No jest Riven.
Jest Riven, ale powiem coś, koleżanko, koleżanko. Możesz stąd pójść? Bo tu z ziomalami robimy coś.
Ej. Niebezpiecznie. O, o.
Oho.
A, poddali się.
Poddali się!
Co?
Jest, widzowie!
Możemy wygrać. Dobrze. Nice.
Tak jest!
Pograj sobie Bandit w Ligunie, co? Czemu masz sobie pograć?
Co to za bandyt fura? No dwórka. Jest, widzowie! Ile dostaliśmy punkcików?
Nice, 16.
Oczywiście. No ja na pewno dostanę 16, ja dostałem 13. Jestem słaby. 64 punkty, Piotrek. Czy to jest challenge do Platyny 3 dzisiaj? I w sumie ten Zac to jest zajebiste połączenie, stary. Szybkie gangi masz.